Cześć, w dzisiejszym odcinku wjeżdża, słuchajcie, G L M, G L M dość nabity, ponieważ, e, będzie tutaj mączka G L M, będzie tutaj, e, płynny jeszcze pokarm i dodatkowo troszeczkę atraktora. Oczywiście te płynne rzeczy będę dodawał przy okazji dawania jajek. Miks jest policzony na, e, pół kilograma. To też jest taka kulka, którą pierwszy raz będę w ogóle robił, testował w tym roku. Tak więc zaczynamy z oczywiście pół kila, pół kilo miksu bazowego. Tu się udało. Mamy pół kilo miksa bazowego. Do tego sto pięćdziesiąt gram mączki G L M-a. G L M, czyli ten małż słynny nowozelandzki. Sobie tylko to przetrę, żeby lepiej widzieć. O kurczę, starowało mi się, ale okej. Kilogram. Nie. Bardzo, słuchajcie, jest delikatna ta waga. O, mamy gramy, ok. No to teraz sto pięćdziesiąt gram mączki G L M-a. On tutaj widzę ma takie właśnie kruszone chyba te muszle tej, tej małży. Za chwileczkę wam pokażę ten, tą mączkę. sto pięćdziesiąt sześć, a niech będzie. I tak nie daje, słuchajcie, maksymalnych wartości. Już wam pokazuję mączkę. O. I ona, widzicie, ma takie drobinki, to są te kruszone muszle małży, więc mamy sto pięćdziesiąt gram mączki G L M, pięćdziesiąt gram mączki L T dziewięćdziesiąt cztery. Bardzo lubię używać tej mączki, daję ją w sumie do wszystkich moich śmierdzących kulek, ale tylko pięćdziesiąt gram. Liczmy sobie do, do dwustu w sumie. Do równego może się uda. Wszystkie oczywiście gramatury w opisie filmu. Ja mogę, mówię, czasami może mi się przesypać. pięć gram naprawdę, słuchajcie, w tą czy w tą. Nie będzie tutaj robiło nam za bardzo różnicy. dwadzieścia pięć gram, czyli bardzo mało mączki predigested, żeby wzbogacić po prostu ten miks o tę, o tą mączkę. Ok, jest dwadzieścia sześć. dwadzieścia pięć gram kruszonych ostryg. No jednak G L M, no to muszla, no to nie mogło zabraknąć, czyli do dwustu pięćdziesięciu. Też nie za wiele, z tym nie wolno przesadzić, bo będzie nam to rozwalało miks, więc ja tak bardzo ostrożnie sobie tych muszel będę dawał. Muszel, muszli, muszli, muszli. dwieście pięćdziesiąt jeden, ok. Łyżeczka plazmy krwi.
dwadzieścia pięć gram, ale mówię, no gdzieś mi się zapodziała niestety mączka, hemoglobina, nie mam pojęcia, co się z nią stało. Więc będę sobie radził bez niej. Nie jest to yy, coś, co musi być. Fajnie jakby było, no mówię, no mi się coś z nią stało, nie mam pojęcia co, więc dajemy. Tutaj damy sobie do dwustu sześćdziesięciu. W tym roku wymieniłem sobie wagę na taką bardziej dokładną, bo tamta troszeczkę lubiła oszukiwać i właśnie przy dodawaniu tej plazmy no lubiało się to. A to jest składnik akurat, którego no trzeba bardzo dobrze e, dozować. Do tego drożdże piwne, duża ilość aminokwasów, fajny zapach. Dla tych, co jeszcze nie widzieli, pokazuję. Taka troszeczkę, taka, taki suchy proszek, to są te drożdże piwne, tego daję piętnaście gram, czyli do dwustu siedemdziesięciu pięciu. Bardziej łyżeczką, bo one też, że tak powiem, nie lubią sklejać miksu. Potem będziemy mieli problem, będziemy musieli kombinować, dodawać. Ale mówię, to nie jest aż tak apteka. Gram może, gram w tą czy w tą, nic się nie stanie. Łyżeczka betainy standardowo, dodaję do każdych kuleczek, taka płaska, w pełności wystarczy. I później do tego będzie oczywiście atraktor, płynny pokarm, ale tak już będziemy wszystko mieszać sobie z jajkami. Teraz to pomieszam i pokażę Wam, jak wygląda gotowy miks. Tu mamy już gotowy miksik. Fajnie nam się to wszystko wymieszało. Tutaj to może pokażę, gdzie jest lampka. Jak pachnie? No nie czuć tak tego G L M-a. Kraba było czuć zdecydowanie bardziej, ale ten G L M też ma taką bardziej taki słodki, słodki zapach, bym powiedział. Teraz będziemy to za chwileczkę mieszać z jajkami i rolować. Teraz czas na kolejny etap, czyli nasze miksy są już tak naprawdę zrobione. To, co teraz powiem, będzie takie samo dla każdego filmu, ponieważ no, część osób, jest to ich pierwszy film, że tak powiem, ze mną, więc może się czegoś dowiedzą. Ci, co już to widzieli, śmiało przewincie, po to robię dla Was rozdziały, żebyście mogli ominąć rzeczy, które Was nie interesują. Dzięki temu, mam nadzieję, oszczędzam Wasz czas. Ok, za chwileczkę będziemy, tak jak mówiłem, przygotować nasze miksy już do rolowania. Będziemy je mieszać z jajkami i tutaj chciałbym się zatrzymać i troszeczkę opowiedzieć, tak powiem już bardziej kompleksowo o przygotowaniu się do, do rolowania.
Po pierwsze, najważniejsze jajka, no bo to one tutaj będą spoiwem naszego miksu. Ile tych jajek na ile kilogramów miksu, bo to jest takie odwieczne, że tak powiem, pytanie. Powiem Wam od razu tak, nie ma jednoznacznej odpowiedzi, ale mogę coś Wam doradzić. Ja używam jajek w rozmiarze M. Mamy S-ki, M-ki, L-ki. One są określone gramaturowo. M K to jest bodajże od pięćdziesięciu trzech do sześćdziesięciu trzech gramów jajko. Tak to się, że tak powiem, określa. I taką M-kę na sto gram miksu dajemy jedną. Tak? I tak jest moim zdaniem najłatwiej sobie to przeliczyć. S-ek będzie musiał dać więcej, L-ek nie wiadomo w sumie, bo ja na L-kach nigdy nie robiłem. M K na sto gram miksu to jest tak naprawdę, powiem Wam, że w punkt. Są miksy, bo też już to zauważyłem i poprzed, w poprzednim kulaniu i ogólnie, że są miksy na przykład, gdzie mamy kilogram miksu, bo tak nam wyszło i dajemy dziesięć jajek i tych jajek jest na przykład po pierwsze za mało, wtedy dobijamy jajko. Inny miks, jajek będzie za dużo, dlatego raczej na początku sugerowałbym zaczęcie od na przykład siedmiu, siedmiu, ośmiu jajek w miksie, bo zawsze możemy dobić, już nie wyciągniemy jajka, no ale z drugiej strony zawsze możemy dosypać troszeczkę miksu bazowego, bądź też mąki pszennej i też będzie dobre, ten efekt będzie ok. Tak więc jedno jajko M K na sto gram miksu, to jest jedna sprawa. Druga sprawa, jeśli chodzi o konserwant. Ja używam glikolu propylenowego jako konserwant, bezwonny, bezbarwny, naprawdę robi robotę, kulki mi się nie psują, nie przesuszają się, nie mam takich twardych, wiadomo, kamieni, więc jest ok. I ile tego daję? Tego ja daję na jajko, a nie już na kilo, na gramy miksu. I tak, jeśli chodzi o kulki słodkie, to daję pięć mililitrów na jajko do kulek słodkich i dziesięć mililitrów na jajko do kulek śmierdzących. Tak robię od lat, tak mi się to sprawdza i kulki mi się naprawdę nie psują. Rok, dwa lata bez problemu, nic się z kulkami nie dzieje. Więcej nie wiem, bo zawsze kulki do dwóch lat starałem się zużywać, więc nie wiem, jak to wygląda po trzech, czterech latach. Nie mam takiej wiedzy, więc Wam nie powiem, czy ta ilość na trzy lata będzie odpowiednia. Tak więc jeszcze raz, pięć mililitrów do słodkich, dziesięć do śmierdzących. Czy jeszcze jest coś, co by nam pomogło w tym naszym rolowaniu? Omówiliśmy konserwant, omówiliśmy jajka. Fajnym produktem jest olej, mam akurat e, rzepakowy, ponieważ po dolaniu do tych jajek, tego wszystkiego pomoże nam troszeczkę w rolowaniu miksu. Ten miks będzie troszeczkę bardziej taki wilgotny, e, będzie nam się po prostu on lepiej rolował. I teraz atraktor.
Ile tego dodawać? Ja dodaję tyle, ile tak naprawdę mówi producent, a producent mówi, że dziesięć mililitrów na kilogram na kulki, tak? Tyle tak naprawdę do miksu starczy lub dziesięć mililitrów na jajko, kiedy robimy haczykówki. I powiem Wam tak, ja się z tym zgodzę, przy, to jest akurat C C Moore, nie wiem jak jest przy innych, w sumie mam tutaj jeszcze Mainline, ale tego trzeba dać zdecydowanie więcej niż to, co mówi producent. dziesięć mililitrów takiego atraktora na kilogram suchego miksu naprawdę pozwala nam osiągnięcie zadowalających, że tak powiem, wyników, jeśli chodzi o aromat. Jeśli chcemy, jeśli chcemy bardziej, możemy dać bardziej. Ja zawsze staram się dać te dziesięć, dwanaście, no mniej więcej, nie mniej, tak? Ja lubię po prostu, jak te kulki, kulki pachną, więc to jeśli chodzi o, o atraktor. No i mamy coś takiego jeszcze, co dodajemy często do naszych kulek, a mianowicie jakieś płynne pokarmy, dodatki, liquidy. Jak tutaj mamy Robin Reda, mam jeszcze G L M A. E, ile tego dodajemy? No tutaj mówi nam producent trzydzieści mililitrów na kilogram. E, okej, no można tyle, można dać więcej, można na oko. Pytanie, ile chcemy, żeby tego w naszym miksie było. Pamiętajmy, że taki płynny pokarm jak dodamy, to spowoduje to, że będziemy musieli dać więcej miksu, bo on po prostu nam ten miks troszeczkę rozwodni, tak? Więc na pewno będziemy musieli trochę tego miksu dosypać, bądź dajemy wtedy mniej jajek. Aczkolwiek ja uważam, że jak już to dodaję i jajek chcę mieć tyle, ile chcę mieć, ponieważ jajka też będą mi to wszystko spalać i będą dawać taką odpowiednią twardość tych kulek, więc ja, kiedy mam troszeczkę za, za, za rzadkie te ciasto, dosypuję po prostu miksu i wtedy jest naprawdę ok. I teraz takie rzeczy już, że tak powiem, techniczne, jeżeli chodzi o rolowanie i wyciskanie. E, przy, podczas przygotowania właśnie rolera, jeszcze jest nieprzykręcone, więc Wam pokażę, należy go sobie przelecieć po prostu ręcznikiem papierowym i olejem, tak go troszeczkę natłuścić, wtedy te kulki też lepiej nam z tego rolera schodzą. Istotna rzecz. Oraz jeśli mamy pistolet, że tak powiem, pneumatyczny, czy też nawet ręczny, to warto po pierwsze tłok natłuścić tym olejem, żeby tutaj te o-ringi były tłuste, lepiej wtedy nam to będzie wszystko fajnie wychodzić. Oraz bierzemy tak samo olej na szmatkę, na ścierkę i wszystko tam w środku sobie wycieramy, wtedy ten miks będzie też nam lepiej, lepiej wychodził, nie będziemy tak, że tak powiem, męczyć naszego sprzętu. Takich małych gadżetów, które nam się przydadzą, to na pewno taka duża strzykawka sześćdziesiąt mililitrów. Ja jej używam do dozowania właśnie konserwantu.
Oraz taka mała to jest dyszka z igłą do dozowania różnego rodzaju atraktorów. Pamiętajmy, że jak już robimy, jakieś tak zrobiłem, że jak już używamy strzykawki jednej do atraktorów, wszystkich różnych, a robimy różne czasami kulki, to pamiętajcie, żeby jak już używacie tych słodkich, to żeby słodkie ewentualnie bardzo dobrze tą strzykawkę wyczyścić, ponieważ niektóre atraktory śmierdzące są tak intensywne, że nam się może to minimalnie pomieszać i gdzieś będziemy czuć ten śmierdzący zapach. Niby nic złego, ale jak ktoś chce mieć czystą, słodziutką kulkę, no to może mu to trochę przeszkadzać. Okej, słuchajcie, ja myślę, że już wszystko, wszystko Wam powiedziałem. Tu mam takie fajne miareczki, też przydatna rzecz. Będziemy się teraz zabierać właśnie za miksowanie tych jajek z konserwantem, z barwnikiem. Barwnik też można dodać do suchego miksu, naprawdę to nie ma, nie ma znaczenia. Ja dodawałem i do jajek suchymi, w sensie suchy barwnik do jajek, też jest ok, też wszystko fajnie jest zakolorowane. To, to właśnie też kwestia indywidualna, więc e, zabieramy się za to i zobaczymy, co nam z tego fajnego wyjdzie. Na pierwszy ogień idzie G L M. Tak więc e, ja go sobie zważyłem, tu mam siedemset osiemdziesiąt dziewięć, liczmy osiemset gram, tak więc ja zacznę sobie, tak jak Wam mówiłem, od tych sześciu jajek, bo zawsze mówię, mogę dobić, a, wol, a nie chcę na przykład miksu dosypywać. Tak więc najpierw jajeczka, sześć jajek, wodę wyleję, bo myłem wiaderko, sześć jajek, teraz nam wiedzie. Skorupki możecie dawać, możecie nie dawać, ja do nie wszystkich kulek daję, do tej akurat nie chcę, bo mamy tam kruszone muszle. Raz, dwa, sześć. Mamy sześć jajeczek, do tego sześćdziesiąt mililitrów konserwantu oraz dam sobie niecałe dziesięć mililitrów atraktora G L M. Mówię, nie za dużo, bo tu już będzie jeszcze płynny pokarm, więc dam sobie go tak pięć sześć mililitrów. One są takie dość oleiste, więc trzeba troszeczkę poczekać, aż się naciągną. O, myślę, że cztery mililitry wystarczą na taką ilość w zupełności. Są bardzo wydajne atraktory, naprawdę dają, dają radę.
Oraz płynny pokarm. Trzeba go tylko rozmieszać. Jego już powiem Wam, że nie ten, nie odmierzam. Leję po prostu tak sobie trochę na oko. Jak on fajnie wygląda. Kuleczki na pewno będą zacne. Myślę, że tyle w zupełności wystarczy. Na pewno nie obędzie się raczej bez dodania jeszcze miksu. Ale cały ten, który mam, wsypuję. A, przepraszam. Błąd. Teraz musimy to oczywiście rozmieszać. Zanim wsypię miks, wszystko to musi zostać rozmieszane, aby to wszystko nam się fajnie tutaj połączyło. I do tego wsypujemy teraz nasz miks. Powiem Wam, że wygląda to obiecująco. Widzicie, dałem sześć jajek. O, nawet się nie klei. Ja go jeszcze oczywiście wyrobię sobie ręcznie. Dałem sześć jajek. Ale pięknie pachnie. Miks wygląda w ten sposób. Tak wygląda. O, ja go sobie teraz biorę na stół, bo te wszystkie miksy trzeba po prostu wyrobić ręcznie. Ja sobie to wyrabiam w rękawiczkach, tak mi jest po prostu trochę wygodniej. Ja muszę potem tak dłoni domywać, jak używam właśnie jakichś barwników. O, ale miks już, o, miks ma fajną konsystencję, on trochę siadł. Ja go odłożę na dziesięć piętnaście minut, żeby się trochę przegryzł. I będziemy go pakować do pistoletu, rolować, a później parować. O parowaniu też Wam powiem słów kilka. Teraz jeśli chodzi o parowanie, to ja używam takiego wielkiego garka. Na to nakładam e, takie sito do przecierania zanęty po prostu. Teraz w tym roku kupiłem sobie takie większe. Rok temu używałem takiego jakby takiej miednicy dziurawej, podziurawionej, ale to był, powiem Wam, szkoda czasu i w ogóle i roboty to zrobić. Takie sito sobie sprawiłem, takie głębsze.
Jest koziołek, tu już się woda grzeje. I teraz tak, w zależności jakie macie kulki, czy szesnastki, osiemnastki, czy dwudziestki, ja dzisiaj robię osiemnastki, ja takie osiemnastki będę parował dziesięć minut. Pamiętajmy, że zawsze parowanie musi trwać dłużej niż gotowanie, z jasnych przyczyn oczywiście. No tutaj będę parował, ja swoje kuleczki zawsze paruję, ponieważ uważam, że to jest lepsza metoda. I teraz tylko trzeba poczekać, aż się woda zagotuje i będę mógł tutaj kulasy wkładać. G L M nam przypełzał. Kuleczki fajnie wyglądają, ja do nich nie dawałem barwnika, e, więc one mają taki lekko zielonkawy, bym powiedział, kolor, co mnie ogólnie zdziwiło, bo stawiałem, że to G L M będzie bardziej zielony niż, e, niż krab, ale kraba, kraba też wam pokażę. Pokazuję już wam kuleczki G L M. Fajnie pachną tak słodkawo, jak, jak na siebie, że tak powiem. Tak wygląda G L M. Mówię, ja barwników tutaj nie daję. E, dawałem tylko atraktor. Kuleczka, o, ta już nie jest taka twarda. O, zobaczcie. No tu w tej kulce się dzieje, tak? Tutaj jest naprawdę sporo, to nie jest sam miks. My tu mamy, o, jakieś ziarenko, tak? Czy co my tu mamy? Nie, słuchajcie, to jest muszla. To jest muszla ta ostrygowa. Więc naprawdę kuleczki klasa. Jestem bardzo z nich zadowolony. Świetnie się miks w ogóle kulał. Tak więc nie pozostaje mi nic innego, jak poczekać z nimi do no, rozpoczęcia sezonu i zacząć na nie łowić piękne, piękne kabany i wam je pokazywać. Cześć, jak widzicie, kuleczki zostały pięknie już zapakowane. Eee, zajęło mi to, słuchajcie, dwa dni. Ja nie robiłem tylko tych kulek, robiłem też jeszcze inne, robiłem też e, ich o wiele, wiele więcej. Łącznie zrobiłem około czterdzieści kilogramów towaru, więc naprawdę roboty było co niemiara. Nie obyło się oczywiście bez problemów technicznych, tak musi być chyba już zawsze, chyba taka tradycja. Bluza też niestety dostała, dostała za swoje. Jeśli chodzi o kuleczki em, i o suszenie, ja je suszyłem około tygodnia w takich plastikowych, w plastikowych koszykach przy kaloryferze. Taką po prostu miałem możliwość, więc tak te kuleczki były, były suszone. One teraz muszą dojść, tak powiem, do siebie, ponieważ no naprawdę są bardzo, bardzo mocno suche. Niektóre bardziej, niektóre mniej, zależy w którym miejscu były. Te, które są bardzo suche, one są niesamowicie twarde, ale ja wiem już z doświadczenia, że one po jakimś czasie, jak pobędą sobie w tym opakowaniu, tak, szczelnie zamkniętym, no to one fajnie wszystkie się wyrównują, są wszystkie wtedy takie same, można też na chwilę otworzyć, gdybyście przesuszyli kulki, nie chcieli takich twardych, bo one wtedy są twardsze. Troszeczkę wilgoci, żeby tam doszło, takiej z powietrza, zamknąć i oczywiście obserwować. Jeśli chodzi o kulki, które robiłem, Oto mówię, muszę powiedzieć Wam tak, ja robiłem tylko osiemnastki i parowałem je e, dziesięć minut bodajże, z tego co pamiętam, ale to mówiłem na, na pewno dokładnie na filmie, ponieważ no, minął tak naprawdę tydzień, od kiedy robiłem te kuleczki. Dyszę, której używałem, ma szesnaście milimetrów, troszeczkę zawsze mniej niż, e, niż kulki, które, my, które chcemy wykonać. Ja robiłem osiemnastki, więc dysza miała, była przycięta na szesnaście milimetrów. I tak naprawdę, no co, co, co mogę Wam powiedzieć, no roboty naprawdę co, to, co nie miara. E, troszeczkę powiem Wam szczerze, że mnie przerosła ta ilość, nigdy nie robiłem takiej ilości. Zajęło mi to całe bite dwa dni, po chyba po dziesięć dwanaście, dziesięć dwanaście godzin na nogach, kręcenie, mieszanie i tak dalej, i tak dalej. Nie wszystkie wyszły tak, jakbym chciał, no niestety tak już bywa, mimo że się robi na tym samym miksie, to coś po prostu nie zagra, czegoś, nie wiem, człowiek da za dużo, za mało, e, czy po prostu coś nie siądzie, tak? Przeważnie nie siada ta, ta ilość, której robimy najwięcej, no ale takie już są uroki. Niemniej jednak dziękuję Wam za obejrzenie materiału. Nie był on tak obszerny jak poprzednie filmy, które robiłem o kulkach. Chciałem się tutaj skupić bardziej na tym miksie, żeby Wam opowiedzieć, jak to zrobić, na takich konkretnych, że tak powiem, radach. Pokazać Wam oczywiście efekt końcowy tych kulek, jak one wyglądają. Może nie będzie taki dynamiczny film, że tu jest dużo przebitek, że tutaj roluję, tu coś, tu coś, tu coś, po prostu robię to wszystko sam i nie miałem za bardzo na to czasu, możliwości, aby tak wszystko fajnie ponagrywać. Tak więc mam nadzieję, że nie jesteście z tego powodu źli. Ja Wam mówię, bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zostawcie suba, łapkę w górę, jeśli Wam się podobało i widzimy się w kolejnych produkcjach. Trzymajcie się i do zobaczenia.